Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowy test i będzie to test kosmetyków z Sinsaya. I właśnie od jakiegoś czasu kupuję sobie, jak tylko trafiam, takie przepiękne cudeńka. Mam też pisak do piegów, mam też nowe paznokcie, które z Wami sobie przyczepię, więc będzie dużo takich słodkich kosmetyków, takich totalnie słodziaśnych, więc jak jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. E, weźcie sobie coś pysznego do picia i pamiętajcie o kciuku do góry. Kiedyś robiłam już testy Sinsaya i co jakiś czas tam kosmetyki się pojawiają, także postanowiłam, że dzisiaj też zrobię. Na twarzy mam już ten krem C C z Eveline, to jest Cica Skin. Nagrywam jego test. Pomyślałam sobie, że nałożę jeszcze Maybelline Makeup Eraser, mam w kolorze zero jeden i po prostu troszeczkę rozjaśnię tutaj cienie pod oczami, bo akurat do oczu nie mam tutaj nic z tej kolekcji Sinsaya, więc dokończę sobie teraz makijaż. Na live z Wami robiłam sobie brwi henną. Pięknie złapało, także jeszcze je tylko uczeszę i jestem gotowa. O, w ten sposób sobie rozprowadzam tutaj. I wezmę sobie odrobinkę pudru Nectarine od Hean właśnie pod oczy. Całej twarzy nie pudruję, tylko właśnie pod okiem sobie tutaj delikatnie zagruntuję, bo zaraz będę mieć różne róże, rozświetlacze. O, w ten sposób tylko tyle. No i co, kochani? Zrobię sobie jeszcze brwi. Nasze mydełko jasny brąz. Także w sumie sobie z Wami tutaj robię makijaż i zaraz przejdziemy do tego Sinsaya. Lubię mieć, słuchajcie, świeżą hennę, bo wtedy nie trzeba malować tych brwi tak mocno. Właśnie wystarczy przeczesać mydełkiem, czy to przezroczystym, czy właśnie w jasnym kolorze i sprawa załatwiona. A ostatnio miałam wrażenie, że mam takie niewidzialne te brwi, że chciałabym je troszeczkę przyciemnić. Oczywiście ten efekt będzie trochę łagodniejszy za kilka dni. Mamy to. Dobra, przechodzimy do Sinsaya i zacznę sobie od y, różów, dwóch. Jeden z nich zamówiłam online i niestety przyszedł mi pęknięty, jak widzicie. Jest to y, Blush Duo Be Mine, tak się nazywa, i on kosztował całe dziewięć dziewięćdziesiąt. I tutaj jak go rozpakuję, to będę musiała wysypać to, co się ukruszyło. Niestety z tych y, kosmetyków, które są wypiekane, a ten róż taki jest, raczej nie da się za bardzo, można odratować, ale wiecie, to będzie lepienie, bo to jest produkt wypukły i tak dalej. Także pozwólcie, że wysypię tą górną część, czyli ten chłodniejszy róż i już do Was wracam. Także mam ten róż, mogę sobie jedynie zesłoczować to, co było na górze i to jest taki róż z rozświetlaczem. Tutaj mam górny, więc on jest taki wpadający różo-brzoskwinie i ten na dole podobny. Bardzo podobne kolory w zasadzie, tutaj bardziej różowy, tu bardziej pomarańczowy. Więc na ten policzek nakładam ten, to serduszko. One są dostępne w sklepach, bo byłam ostatnio w Sinsayu i te róże były. Online nie wiem, czy uda mi się wszystko znaleźć, bo one się pojawiają, znikają, wiecie, te rzeczy też mają różną dostępność. Postaram się Wam znaleźć linki, ale stacjonarnie powinny być dostępne. Bardzo ładnie rozświetlający róż, tutaj nawet więcej jest rozświetlacza jak różu, wydaje mi się, tego pigmentu. Ładnie, zdrowo odbija światło. A drugi, który tutaj przygotowałam, to jest coś takiego, cudeńko. Kupiłam go też e, online. Wygląda naprawdę niesamowicie, chociaż jak z bliska widzimy, to jest, wiecie, to jest taki tani plastik, ale z daleka naprawdę robi wrażenie. I on kosztował dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak to wygląda, ma taką gąbeczkę. Ja już wyjęłam tu folijkę ze środka, więc muszę to teraz zakręcić i sprawić, żeby trochę tego pigmentu się tu nabrało. O, widać już. Sprawdzę tutaj, zobaczcie, obok tego tak wygląda ten róż. Bardzo cukierkowy, bardzo taki lalkowo-cukierkowy. I nakładam <laughs> bezpośrednio tym aplikatorem. O wow! No, powiem Wam, że jest różnica. Fajnie się nawet go nakłada tym aplikatorem. Myślałam, że będę musiała użyć tutaj jeszcze pędzelka, ale nie. Tak wygląda. Ten jest totalnie jak rozświetlacz, także dołożę teraz tego różowego tutaj. Ten myślę, że spokojnie możecie zamówić. Tutaj nawet Wam w, w tym, w transporcie nic się nie stanie. Bardzo fajny, wow. No, pozytywne zaskoczenie. Jaki kolor w ogóle cukierkowy, ale na policzkach też wygląda tak soczyście. Bardzo fajny. Tutaj jestem na tak, to jest Be Mine Blush i chyba jest w jednym kolorze. Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że właśnie w tym jednym cukierkowym kolorze naprawdę spoko. Więc tutaj, jeżeli kup- znajdziecie stacjonarnie niepęknięty, zwracajcie na to uwagę. Mam jeszcze highlighter i on jest w naprawdę przepięknym opakowaniu. Zobaczcie, z taką cudną kokardą. Czy to nie jest po prostu boskie? Po prostu boskie. Jestem ciekawa w ogóle, kto to produkuje, ale nie mam tutaj... Tu mam jakąś naklejkę. A to ile kosztowało? dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ojejku, to jest taka poklejona ta naklejeczka. Nie jestem w stanie tutaj rozczytać, słuchajcie. To co robił i dlaczego. Bo czasami jest tak, że polskie firmy produkują właśnie dla Sinsaya. Tu mamy po grecku coś. Nie mam pojęcia, słuchajcie. Tak to jest tutaj przyklejone. Kiedyś było tak, że Wibo chyba robiło. Któraś czy Bell, któraś z tych polskich marek. Nie, nie mogę tego, słuchajcie, ściągnąć. W każdym razie, wydaje mi się, że to nie jest robione w Polsce, bo to jest importer. Mamy taki rozświetlacz w takim opakowaniu i nakładam bezpośrednio na policzek. O, jaki piękny! On jest różowy, z drobinami. Taki zmrożony wręcz. Przepiękny. Bardzo miękkie jest to, ten aplikator jest naprawdę mięciutki, bo czasami bywa tak, że te gąbki są sztywne, to tutaj tak nie ma. W, w różu była sztywna, a tutaj jest taka mięciusieńka ta gąbka. Bardzo przyjemne w nakładaniu, bardzo. Zobaczę, jak to będzie wyglądało w wewnętrznym kąciku. To mi się kojarzy z jakimiś koreańskimi kosmetykami, naprawdę. Fajne, fajnie jakby mieli też inne kolory. To jest absolutny hicior. Bardzo fajny kosmetyk. Pyłek, ale przykleja się do skóry, świetne i jasno-różowy. Cukierek, wspaniały. Huh, nieźle. Z cukierków, słuchajcie, mam jeszcze coś do ust. I mam jeszcze pomadkę i ona też jest w przepięknym opakowaniu. To jest napisem Sinsay. Zobaczcie. Delikatnie różowa, w ogóle cała kolekcja jest taka cukierkowo-różowa i ma mnóstwo brokatu. Jestem ciekawa, czy ten brokat będzie widać na ustach.
Wiecie co, totalnie nineties vibes, taki efekt zmrożonych ust z fioletem i z różem. Totalnie mi się kojarzy z Britney Spears, wiecie, z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Zupełnie, także jak lubicie taki efekt, to Wam się spodoba. Podobny efekt daje Nivea e, perłowa, tak bym powiedziała, także nie jest to złe. Ja bym to nałożyła może z konturówką, spróbujemy. I biorę sobie konturówkę, to jest akurat od Maxi Brush Up w kolorze Rose Nude. Ponieważ ona jest właśnie taka trochę różowa, to stwierdziłam, że będzie pasować. Trochę w kącikach sobie wycieniuję. I tak to wygląda i myślę, że prezentuje się całkiem fajnie. I taka pomadka, która właśnie ma trochę bardziej perłowy blask, będzie pasować do innych konturówek, żeby nałożyć ją na środek. Teraz coś, co mnie bardzo podekscytowało, to pisak do piegów. I ten pisak zniknął już ze strony, mam nadzieję, że wróci. E, kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. O, i tutaj będziemy mieć Made in China, czyli myślę, że kolekcja jest cała zrobiona w China. I ten pisak dlatego mnie tak podekscytował, bo na końcu ma kuleczkę, więc nie ma pędzelka, ani nie jest ostro zakończony. Ma też bardzo fajny kolor i jest naprawdę mokry. Myślę, że będzie fajnie wklepywać, także lecimy z piegami, zobaczymy, czy będą wyglądały naturalnie, czy nie. Teraz oczywiście nie wyglądają <laughs> naturalnie, ale zaraz to przyklepię. One zastygają od razu i jakoś nie da się ich za bardzo przekopiować, bo ja czasami tak piegi kopiuję, wiecie, jak innymi robię mazakami. To odbijam dalej, ale nie da się. Na pewno trzeba przyklepać od razu. Lubię też robić sobie piegi tutaj wokół oczu, bo tak naturalnie występują, no i też, żeby miały trochę bardziej może nieregularne kształty, bo jak są takie równo okrągłe. I też Wam mówiłam, jak macie jakieś niedoskonałości, to też można na tym zrobić sobie właśnie coś a la znamie, coś a la piega. Tak to wygląda. No myślę, że niektóre mogą być zbyt takie idealne, ale wiecie co, po prostu wezmę sobie troszeczkę właśnie korektora na ten pędzelek i trochę sobie to zminimalizuję, jeżeli się uda. Nie wiem, czy się da. Średnio. Wiem, że niektórzy sobie tatuują teraz takie piegi. Te wyglądają średnio naturalnie, nie jestem mistrzem piegów jeszcze. I wiem, że wiele z Was zaraz napisze, że ja całe życie walczyłam z piegami, a teraz sobie malują, do czego to doszło. Ja całe życie chciałam mieć piegi. Zazdrościłam koleżankom, które miały piegi. Moja koleżanka ze studiów miała przepiękn-, ma przepiękną całą buzię w piegach, więc zawsze mnie to fascynowało. I wygląda to niesamowicie dziewczęco. Ostatnio na live'ie też robiłam, też Wam się podobało. Chociaż nie zawsze mi wychodzą. Ostatnio sobie przed, przed eventem też strzeliłam, to zaczęłam je ścierać, bo sobie tak zrobiłam kuku.
Tak brzydko mi wyszło. Tak myślę, że grunt to od razu doklepywać. Żeby tak trochę rozetrzeć, trochę wiecie, żeby nie było tak zbyt równo. Dobra. I podobnie dopudrowuję, ale widzę, że, że te takie, które są okrąglutkie, równiutkie, no nie wygląda to zbyt naturalnie. Może ta kuleczka powinna być jeszcze mniejsza, sama nie wiem. I kolor jest dosyć ciemny tych piegów. One, to nie jest rudy kolor, to jest taki raczej ciemny brąz. Także tak mi wyszło. Taka trochę Pippi Langstrumpf, nie? Dobrze, zobaczmy, czy ten e, produkt sprawdzi się jako eyeliner w takim razie. Wiecie co, on robi taką kreskę, ale niewyraźną, taką bardziej rozmazaną i chyba do takiej kreski będzie spoko. Żeby nałożyć ten pigment tak, to wygląda jak roztarte. Do takiego cienia jakby spoko. Ale do narysowania równej kreseczki się nie nadaje, bo to jest trochę inna formuła. Tak czy siak, spoko sprawa, tylko mówię, jest dosyć ciemny, mógłby być trochę jaśniejszy, żeby te piegi były faktycznie trochę bardziej realistyczne, no bo realistycznie to one nie wyglądają, powiedzmy sobie szczerze. Dobrze, co teraz zrobimy sobie rzęsiory i kręcę zalotką. Miałam taką fajną ze Stitchem też z Sinsay, jak mi się uda znaleźć, to Wam podlinkuję, jak nie to jakąś inną, ale mam na działce, w innej kosmetyczce. Teraz nałożę sobie trochę bazy, tym razem będzie to baza z Avonu, właśnie pod tusz. Ale wiecie co, w Sinsayu znalazłam mnóstwo produktów do kręcenia włosów. Mam takie specjalne wałki welurowe, które muszę przetestować. Już chcieliście test, więc postaram się Wam w miarę szybko nagrać. Nie wiem, czy tutaj, czy na rolkę. Właśnie teścik tych wałków. Zobaczymy, jak działają, tylko chyba kupiłam za mało, bo tam mam w opakowaniu cztery. Też Wam podlinkuję właśnie te konkretne wałki, bo naprawdę zapowiadają się bardzo ciekawie, także niech to chwilkę przeschnie. I tusz, który będę używać, to oczywiście nasz tusz brązowy, stylizacje i rewers. Uwielbiam tę maskarę, ona ma też działanie odżywcze, ma olejki w składzie aloes, witaminy, ma idealny brązowy odcień, także kocham, kocham, kocham i wiele z Was też pokochało. Kosztuje tylko dwadzieścia złotych, więc też jest to tani kosmetyk polskiej produkcji, robiony pod Warszawą, słuchajcie. Także zapraszam Was na stylizacje T V. A jak kupicie w zestawie z burgundowym, z bordowym tuszem, to będzie jeszcze taniej, bo wtedy wychodzi za trzydzieści cztery złote. Uwielbiam ten tusz. Uwielbiam efekt, jaki daje. Cudowne rzęsy. A jeszcze na jakiejś bazie właśnie są jeszcze dłuższe. Ja teraz nie używam żadnej odżywki do rzęs, a są naprawdę długie, pogrubione. No i mówię, ma też działanie regenerujące i odżywcze. Rzęsy nie są takie suche, jak się go używa. Nie łamią się tak łatwo. Lecę z drugą warstwą.
Kocham ten efekt. Kocham! Swoją drogą próbowałam ostatnio tuszem do rzęs zrobić piegi i to mi nie wyszło zupełnie. Zupełnie nie. Kochani, makijaż mamy, ale nie mamy paznokci. I kupiłam również paznokcie w Sinsayu i są to paznokcie, które mają naklejki. One kosztowały tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc się skusiłam. Niestety te paznokcie, te tipsy w Sinsayu są zwykle bardzo, bardzo długie. Są tak długie, że nie wiem, jak niektóre dziewczyny dają z nimi radę, ale fajnie, że jest taka opcja. Już kiedyś kupowałam te, nie, to w Primarku kupowałam te halloweenowe i fajnie mi się je nosiło. I tutaj mam dołączone takie tapsy, dzięki którym możemy przykleić tips do naszych naturalnych paznokci, nie niszcząc ich. Natomiast na tych tapsach one mi się trzymają maks dwa dni. To jest taka opcja na imprezę. Tak wyglądają tipsy i na początku zaczynamy od tego, żeby sobie dobrać rozmiar idealny do naszego paznokcia. Ma dochodzić od brzegu do brzegu. Nie mamy tutaj numerków chyba. Nie, nie dali numerków. Za mały. Także pozwólcie, ale dobiorę sobie właśnie rozmiary i zaraz przykleimy te paznokcie. Ok, dobrałam sobie już rozmiary paznokci i teraz co trzeba zrobić, to odlepić te naklejki. Fajnie, że je dołączają, bo nie zawsze. Czasami jest dołączany jakiś klej, a czasami nic i trzeba we własnym zakresie coś tam e, zamówić sobie, najczęściej właśnie na chińskiej stronce. Także fajnie, że dołączyli te tapsy. E, jak to robimy, to przyklejamy sobie takiego, taką naklejkę, ona jest dwustronna, do paznokcia. Czasami można dostać już takie podklejone tipsy, natomiast one zwykle słabo trzymają. Przyklejam. Tutaj dziewczyny na YouTubie nagrywały amerykańskim, że one cały tydzień, dwa tygodnie z tymi naklejkami chodzą. Ja nie wiem, jak one to robią. Mi to, słuchajcie, po dwóch dniach już schodzi. No ale dobra, może ja po prostu nie mam do tego ręki. Biorę sobie tego tipsa i przyklejam na tą właśnie tabletkę. Na tą, ja mówię tabletkę, bo oni po angielsku mówią tabs. Ale dobra, na naklejkę, nie tabletkę. I w ten sposób, Boże, powiem wam, że trzyma się dosyć solidnie. Tutaj te końcówki trzeba będzie spiłować, bo są zaostrzone. Biorę kolejną naklejeczkę. Na pewno jest to fajne rozwiązanie dla młodzieży, gdzieś tam, wiecie, tak jak córka znajomych lubi sobie przykleić paznokcie na okazję, na weekend, czy jak nie możecie mieć w pracy, a chcecie mieć gdzieś tam na imprezę paznokcie na jeden wieczór, to też jest super opcja. E, właśnie takie tapsy. Podlinkuję wam też, gdzie można je zamówić tanio, e, właśnie w necie, na chińskiej stronce. Ja też mam w domu zapas, w razie co, jak będę potrzebowała kiedyś, nie wiem, na jakąś okazję sobie przyczepić i później zdjąć. O tak, ale strasznie mocno trzymają. Powiem wam, że tak się jakby wsysają w te paznokcie. Bardzo mocno to trzyma. Bardzo mocno. Jak dociskam, no to czuć je na, czuć je na, na paznokciu i tak, no, całkiem solidnie. Okej. Robię to tutaj z wami, słuchajcie, prawie że na żywo. Przyklejam naklejkę. Zdejmuję folijkę. Trzeba też w miarę dobrze wygładzić, żeby to się trzymało tak dobrze, żeby dobrze przylegało. Eee, nie chce się dobrze przylegać. Sieć. I przyklejam tips. Całkiem są ładne, powiem wam, że no nie są takie tandetne. Widziałam właśnie i Kuromi, Hello Kitty, Barbie były bardzo długie, były z Barbie. Nawet chciałam Barbie, ale za długie były. Nie dałabym w nich rady łazić. Ale mam wrażenie, że ta moda na tipsy jednak nie jest u nas tak rozwinięta jak w Stanach czy w U K.
gdzie jednak dziewczyny przyklejają sobie te paznokcie, bo usługi są tak drogie. Szczególnie młode dziewczyny właśnie przyklejają paznokcie na imprezy, czy tam właśnie na weekendy, jak nie mają szkoły. Wiem właśnie od znajomych, że tak jest, to u nas chyba nie jest to aż tak popularne. Dajcie znać, czy wy też nosicie przyklejane paznokcie. Na pewno też mniej to niszczy płytkę niż klej czy żel. Ja mam trochę ścienioną płytkę przez właśnie eksperymenty. Wiecie, że w tym roku nie byłam jeszcze w salonie kosmetycznym. Cały czas robię sobie tipsy sama, przyklejam je na różne metody i właśnie troszeczkę ta płytka jest taka ścieniona. Ładnie to wygląda. Ej, naprawdę ładnie to wygląda. No nie są złe. I nawet dobrałam je w miarę rozmiarami. Nie można narzekać. Do zestawu dołączony jest też pilniczek, więc spiłuję sobie te końcówki, bo one są rzeczywiście takie zaostrzone. No powiem Wam, że jak na paznokcie za dziewięć złotych cały zestaw, nawet jeżeli ma być to na jedną imprezę, czy tam na, na parę dni, a można je nosić wielorazowo. Możecie później te naklejki zdjąć, przykleić nowe, możecie przykleić je później na klej. One są wielorazowe, jak ich nie, nie złamiecie, to można je nosić. Kurczę! Są naprawdę ładne. Robię drugą rękę, już do Was wracam. Paznokcie są przyklejone, także wyglądają naprawdę zacnie. Nie wiem, co sądzicie. Musiałam tutaj troszeczkę... A nie, w sumie mi się zgodziły z kolorami, bo jak na początku je układałam, to mi się nie zgadzały, bo tu miałam kryty, tu miałam właśnie French, tutaj kwiatki, więc myślę, że chwilę się potrzymają. To w zależności od tego, jak tam będziecie działać. Wiadomo, one są długie, więc jak o coś uderzymy, o szafkę ja najczęściej, czy jakieś pranie wyciągam, to one mi się luzują na tych naklejkach. Ale są i tak bardziej trwałe niż podklejone paznokcie, takie jak na przykład ma H M. Uważam, że za dziewięć złotych naprawdę, to akurat była promocja, chyba jakaś przecenka. Nie, trzy euro kosztowały, więc i tak nie były drogie. Uważam, że całkiem przyzwoite. Ja bym tylko chciała, żeby Sinsay wprowadził krótsze opcje, bo wszystkie, które mają w ofercie, są niesamowicie długie, ale linkuję Wam, bo naprawdę niezła opcja właśnie na imprezę, na wesele, zrobić sobie na jeden, wiecie, wieczór. Pamiętam, jak mojej ciotce kiedyś tipsy przy, przyklejałyśmy z kuzynką na wesele i nigdy w życiu nie miała długich paznokci, nigdy. I właśnie raz jej przyczepiłyśmy paznokcie, takie krótkie, wiecie, tipsy. To on powiedziała, ja nie dam rady nic z nimi robić, jakie one są długie. Ale wiecie, każdy zwraca uwagę, jakie dłonie, o Boże, jak elegancko. Także można sobie na imprezę zrobić. Uważam, że wyglądają nieźle, więc uważam, że dzisiejszy test był udany. No może oprócz rozbitego różu, no i może oprócz moich nieidealnych piegów, które wyglądają jak u Pippi Langstrumpf, ale tak czy siak, yy, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Co jakiś czas będę do Was wracała z sezonowymi ofertami Sinsaya, nie tylko jeżeli chodzi o ubrania czy rzeczy do domu, ale również jeżeli chodzi o paznokcie. Dajcie znać, co chcecie zobaczyć z Sinsaya ode mnie, bo wiem, że bardzo lubicie ten sklep, jest niesamowicie popularny w Polsce. No i widzimy się w kolejnym filmie. Proszę o kciuki do góry. Do zobaczenia, buziaki.